Twoje jest. Góra, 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 twoje! Tak jest.
Tak jest! Udało mi się w końcu po 3 miesiącach zrobić pierwszą 60.
Jak? A jak?
Pochwalę się tym na Instagramie.
A jak?
Co ty wstawiasz do internetu? Mam lewy czwarty paliczek większy od twojej łapy, lamusie. Ha, ha, ha.
Irek, widziałeś, co ci napisali pod twoim ostatnim tym, Maxem, 60 kilo, back squat?
Co? O, kurde, a kiedyś nie umiałem ze sztangą w ogóle wstać. Nie wiem, czy mi się chce jeszcze w ogóle ćwiczyć, jak mi tak piszą. Ale grubas! <laughs> Mój drugi dzień na siłowni, ciekawe jak będzie.
Zajebiście. W końcu jakiś wieszak. Gracje?
Może kolejny. Nie umiem zrobić ćwiczenia. Po co mi przychodzą na tą w ogóle siłownię? Ja im nie będę tego pokazywał. Gdzie jest w ogóle trener jakiś? Po co on to robi? Nic mu to nie da.
Daj mi spokój.
Niestety hejt dalej często pojawia się na siłowni i chcielibyśmy wam powiedzieć, czym się różni hejt w ogóle od konstruktywnej krytyki. Ocenianie kogoś, komentowanie czyjegoś ćwiczenia bez wprowadzania wartości do tego. Czyli mówicie, że ktoś jest, nie wiem, słaby, głupi, wy jesteście lepsi. To jest hejt, który jest toksycznym wylewaniem swoich braków. Często próbujecie się dowartościować w taki sposób, pisząc takie komentarze, albo próbując kogoś umniejszyć przez to, że kogoś po prostu obrazicie. Nigdy nie powinniście się porównywać do innych osób, tylko do samego siebie z przyszłości, bo nie wiecie, jakie pokłady mają inne osoby. Wiecie tylko, jakie wy macie pokłady.
Najważniejszą różnicą między hejtem a konstruktywną krytyką jest to, że do hejtu nie da się odnieść. Hejt po prostu ktoś ci pisze jakiś komentarz i tam po prostu wynika, że ty jesteś słabszy, on jest lepszy, no i co na to odpowiedzieć? Nie ma co. W konstruktywnej krytyce można podyskutować na temat na przykład, dlaczego ty uważasz, że według ciebie to jest złe. To jest dyskusja, po prostu cywilizowani ludzie, a nie dwie małpy obrzucające się gównem.
Pamiętajcie, że nikt nie urodził się mistrzem i każdy od czegoś zaczynał. Są osoby, które przyjdą tu pierwszy raz i mają już tyle siły zbudowanej przez całe życie, po prostu ze względu na rodzaj wykonywanej pracy, czy to, co robią na co dzień, że przyjdą i zrobią, nie wiem, 100 kilo w przysiadzie za pierwszym razem, ale są też osoby, które tu przyjdą pod tym, jak całe życie nic nie robiły i będą zaczynały od 10 kilo, a dojście do takiej 60 zajmie im długie miesiące ciężkiej, konsekwentnej pracy. I nie ma w tym nic złego, że przychodzisz i cieszysz się ze swojego nowego wyniku, który na przestrzeni całego świata i wszystkich wyczynów jest może słaby. Ważne, że dla ciebie to jest kolejny rekord i kolejny krok do przodu, więc tego się trzymaj.
Śmianie się z otyłych osób w miejscach takich jak siłownia to abstrakcja. To jest właśnie miejsce, w które otyłe osoby, ale Albo z nadwagą powinny się udawać. To jest miejsce, gdzie mogą się zmienić, mogą osiągnąć to, co chcą, bo tak naprawdę nikt nie chce być otyły, nikt nie chce mieć nadmiarowych kilogramów. Otyłość jest zakwalifikowana jako choroba, która przyczynia się do bardzo dużej ilości powikłań kończących się często śmiercią. Dlatego jak widzicie osoby, które są przy kości na siłowni, to nie śmiejcie się z nich, nie patrzcie się na nich, dajcie im swobodę, tak żeby się poczuli tutaj pewniej, że są tutaj chciani, że powinni tutaj być, powinni pracować. Więc pamiętajcie, że jak widzicie osoby otyłe na siłowni, to zróbcie im taką atmosferę, żeby czuli się tutaj chciani, żeby wiedzieli, że mogą tutaj przyjść, że nikt na nich nie patrzy, że mogą trenować bez bycia ocenianym.
To samo tyczy się osób ekstremalnie chudych. Pamiętajcie, że każda osoba startuje z innego poziomu. Niektórzy mają tych mięśni, masy mięśniowej po prostu mniej i zbudowanie dla nich takiej atletycznej sylwetki będzie o wiele, wiele cięższe i dłuższe w czasie. Także nie wyśmiewajcie się na początku, że ktoś jest na początku swojej drogi z siłownią, ponieważ jest to bardzo dobry krok w jego przyszłość.
I pamiętajcie, że poziom techniczny nie musi być idealny. Ucząc się techniki, to normalne, że będziecie popełniali błędy i nie będziecie wykonywali ćwiczenia jak olimpijczycy na przykład.